Hej, widzowie, jestem Natia. W dzisiejszym filmie jesteśmy w Burnout Paradise City The Ultimate Box. No ta gra nie była już czternastego sierpnia ostatnio nagrywana i dzisiaj wypadło na motor. Yy, więc jedziemy. Nie wiem, czy mówiłem, zostawcie łapeczkę do góry, subskrypcję oraz komentarz, no ale... Uuu, i już pierwszy dzwon. A jadę sobie tutaj. Tutaj chodzi po prostu o rozwalanie, jakieś zdobywanie czegoś tam. Ja, widzowie, zapomniałem naprawdę o tej grze, więc... No, rzadko ona jest nagrywana. A, kurde. Nie doskoczyłem. No ale... Powracam do tej gry. Tak, stop. A, bye bye, stop. Nie zamierzam się zatrzymywać, jest godzina dziewiąta trzydzieści siedem. Więc no. <coughs> Ła. No. Jeszcze zaraz idę do kościoła. A, u, coś mi nie wychodzi teraz. Bo wiecie, jak się dawno nie grało, no to wiadomo. Muszę se poprzypominać. Czerwone? A, znikaj. No. No teraz gra będzie trwać dziesięć minut. No bo wiecie, rzadko jest nagrywana, ostatnio trwała tylko pięć minut, bliskie spotkanie. Na razie ydy nie będę próbował dwieście dwadzieścia dwa, bo się troszkę też śpieszę. A nagrywam ten film teraz, żeby potem już nie myśleć o tym. Okej, bliskie spotkanie. Tutaj rzadko jeżdżę, no ale... Wiecie, kiedyś tak czy siak bym musiał tu przyjechać. Czerwony, zatrzymać się? Czy się nie zatrzymać? A może by się o tak to zatrzymać? O właśnie. Tak zatrzymać, że się nie zatrzymać. Rozwalić znak. Widziałem dwie minuty dwadzieścia dwie sekundy. osiemdziesiąt można jechać, tylko no fajnie. Mam jeden minus, że ja nie widzę, ile no jadę. Po prostu. Ła. I bliskie spotkanie z dzwonem i ze znakiem. Więc no. A jutro będzie... Yy, Gdzie co to miało być? Dzisiaj Paradise Horizon, nie.
Eee, czekajcie. No coś to miało jeszcze być. Mówicie, a takiej gra już, no zapominam po prostu. Bo Horizon chyba, a może Horizon? Nie wiem, muszę popatrzeć. Ale na pewno coś jutro będzie. Ło, jaki. No. Yy, się zakręciłem w powietrzu i się nie wywaliłem. Nawet nie wiem, jak to też to wszystko nazywać, bo wiecie, dawno to nie grałem. Rusztowania rozwalam. Bliskie spotkanie. Znak. I minus, że prędkości właśnie nie pokazuję. Na serpentynach w motorze jeszcze mnie nie było. Jazda na gumie. sto siedemdziesiąt siedem E D na gumie. Widzowie, mam sześćset sześćdziesiąt sześć subskrybentów, więc bardzo fajnie. Zielone, żółte, co mnie tam, ło, ale jechałem na kole i zaliczyłem oczywiście dzwona. O tu właśnie. Dziewiąta czterdzieści, więc jeszcze mam czas. Ale jeszcze tylko sześć minut grania i zbierania się. Ja jestem w sumie gotowy, tylko muszę się ubrać, widzowie. Kościoła mam niedaleko, więc... Wow, sorry, lot. Tego samochodu się nie spodziewałem. Znów takie coś zrobiłem, znak. No, z tych serpentyn to prawie nic nie zostanie. Jedynie to droga. I bum, bliskie spotkanie. I skręcamy. Jum, lot. Okej. Okay. Nad linkami. Lot jeden kropka dwadzieścia dwa. Tu się jedzie literą A, hamuje literą Z. No i strzałeczkami się skręca. A strzałką w dół jedzie na gumie właśnie. I Z hamuje. C zmienia się kamera, ale ta jest beznadziejna. <clears throat> Ta jest fajna. Ła. Nocny rekord uliczny pobity jakoś tak.
Już parę razy na żółtym przejechałem. Ła. Czekajcie. Ja chciałem o tutaj. O, już tylko cztery minuty. O mega. Szybko to leci. Ja to rozwalam. I... Ła. Dobra. Let's go, jedziemy. Zasuwamy. Ale nie po barierce, bo ni nigdy, nigdzie wtedy nie dojadę. Okej. Wow. Można bączki kręcić. A i lewy, lewą strzałeczkę. Ale jedziemy. O, tutaj sobie jadę. Lot. Okej. Jedziemy. <clears throat> Z jutro możliwe, że będzie Horizon, ale wiecie, muszę popatrzeć, czy to na pewno to nie było nagrywane tyle. O, pod prąd jadę, uhuhu. Było dwieście dwadzieścia dwa chyba. pięćset sześć. Nie no, na serpentyny nie chcę, bez przesady. Chcę troszkę do miasta. No ale no, pff, dzwon. Okej. Lampa baj. sto osiem D. Okej. No dzisiaj mnie mało widzowie w mieście było. No ale może jeszcze się uda zahaczyć. O, tutaj się nie da zjechać. No trudno. Okej. Grę mam ściszoną do zera. Ale iskry lecą od barierek. Jum. Okay. Baj lampa. Baj li limit. Okay. U, ale głową uderzyłem. <laughs> Okej, jeszcze minutka. U, i dzwon. <laughs> Okej. Dobra. O, chyba jestem w mieście. Baj światła. No dobra, widzowie, mam nadzieję, że taki filmik z Burnout Paradise City wam się podobał. Przyjechałem na żółtym i jeszcze dzwona zaliczyłem. No, barierki to... I lot. Okay. Lot będzie rozjechany, kot będzie. <laughs> No. Okej. No to co, widzowie, zostawcie łapeczkę do góry, subskrypcję oraz komentarz, więc hej. Do jutra.